Cześć! Dzisiaj lekki letni makijaż do pracy w biurze, w miejscu, gdzie mamy do czynienia z klimatyzacją, z różnymi warunkami, kiedy nasza cera jest przemęczona, często przesuszona, różnie reaguje, a potrzebujemy, aby makijaż nam się dobrze trzymał. Jeśli macie ochotę zobaczyć ten makijaż, to zapraszam na dalszą część.
Zaczynam od lekkiego podkładu matującego. Jest idealny na ciepłe dni dla mieszanych i tłustych cer. Wyrównuje koloryt i wygląda bardzo naturalnie. Pod oczy nakładam nawilżający korektor, wklepuję go delikatnie palcem. Taki trik sprawi, że oczy będą wyglądały na wypoczęte. Brwi podkreślam kredką, następnie wyczesuję jej nadmiar. Później pędzelkiem nakładam cień do brwi, aby utrwalić ich kształt. Sięgam teraz po bronzer Lux. To taki sposób na małe oszustwo. Pędzlem omiatam najwypuklejsze części twarzy, aby stworzyć sztuczną opaleniznę. Na powiekę nakładam bazę i delikatnie ją pudruję. Chcę, aby mój makijaż się świetnie trzymał, więc wybrałam żelową kredkę wodoodporną. Nakładam ją wzdłuż linii rzęs, a następnie rozcieram ją pędzelkiem w kształt jaskółki. Zewnętrzny kącik oka podkreślam bronzerem, którego używałam wcześniej do twarzy. Sięgam po paletkę cieni osiem w jednym, ale podobne kolory znajdziecie także w poczwórnych zestawach cieni Avon. Kolorem oberżyny podkreślam mocniej zewnętrzny kącik oka, rozcierając ku górze. Wytuszuję teraz rzęsy moją ulubioną w tej chwili maskarą, która równocześnie potrafi je podkręcić, pogrubić i rozdzielić, a dodatkowo ma bardzo niską cenę. Teraz na usta nałożę szminkę Ultra Color w odcieniu Carnation. To piękny i naturalny, bardzo stonowany odcień różu. Formuła szminki jest bardzo kremowa, nawilży usta i utrzyma się przez długi czas. Teraz pozostało upiąć włosy i jestem gotowa. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Do zobaczenia. Cześć!